Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit U S A kropka P L. Juniorki młodsze M K S Pogoń Siedlce w ostatnim meczu sezonu zasadniczego wygrały z Jutrzenką Płock.
Skończyliśmy mecz wygraną, dwoma bramkami przewagi, więc e, cieszymy się z tej wygranej, natomiast tak, e, nerwówka była do samego końca. Niestety przerwa świąteczna e, pokazała nam, że, że wejście w sezon po nowym roku jest bardzo trudne.
Podopieczne Jakuba Altina dobrze weszły w spotkanie i wypracowały kilkubramkową przewagę. Do przerwy siedlczanki prowadziły piętnaście jedenaście. Najgorszą informacją pierwszej połowy była kontuzja, której nabawiła się bramkarka Nicole Ben. Po przerwie pogonistki były na bakier ze skutecznością. Końcówka meczu była nerwowa, ale siedlczanki dowiozły wygraną do końca.
Nerwów nie zabrakło na pewno. Wiem i znam tę dziewczynę na tyle, że wiem, że mogłyśmy zagrać trochę lepiej. Tak jak w pierwszej rundzie zagrałyśmy z zespołem z Płocka. Ale no, wyszło jak wyszło, ważne, że wygrałyśmy i, i jednak miejsce nam się nie spienie, nie spadło.
W półfinałowym meczu barażowym drużyna Altina zagra u siebie z K P R Rokis Radzymin. Zwycięzca zagra z K S A Z S A W F Warszawa w finale, którego stawką będzie awans do Mistrzostw Polski.
Na koniec stycznia gramy baraże, dzięki którym, jeżeli wygramy, możemy pojechać na rozgrywki centralne. Mam nadzieję i wierzę w nas, że nam się uda.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z U S A w w w kropka bit U S A kropka p l. Sprowadź z naszą firmą auto z U S A bit U S A kropka p l.